To jeszcze na krótko taka wrzutka, stacja Gazpromu. Paliwo około 4 zł, czyli dużo taniej niż u nas. Nie 7, a 4. 4, 4, 4 cebuliony. Także całkiem spoko. No, zwłaszcza, że ten samochód też trochę pali, bo no, Volvo XC9, XC60. Także swoje ściągnie. No, ale 4 zł jest całkiem, całkiem ok. To jakby kto chciał znać ceny paliwa. Nagrywam, no właśnie, ciekawostka, przed chwilą Czeczen chciał zatankować i nie mógł. Dlaczego? Dlatego, że najpierw trzeba zapłacić za określoną ilość paliwa, za określoną ilość litrów i dopiero odblokują wam dystrybutor i za tyle możecie nalać. Plusy dodatnie, plusy ujemne. Plusy dodatnie takie, że nie nalejecie więcej, plusy ujemne takie, że trzeba pójść, najpierw powiedzieć za ile i dopiero można tankować. Także tak, jakbyście na Białorusi tankowali, to już wiecie, jak to zrobić. Powiem wam, głupie nie głupie, ale kolejne miłe zaskoczenie. Chciałem iść do łazienki na stacji benzynowej przy autostradzie. Łazienka nie jest na samej stacji, tylko jest budynek obok, bo tu jest łazienka, tu jest stacja. Ale czyściusieńko, jest papier, jest woda, ręczniki papierowe, higieniczne nakładki jednorazowe na deskę. Powiem wam tak, po Polsce, no Polskę zjeździłem wzdłuż i wszerz, jak być może wiecie albo nie wiecie. Na żadnym Orlenie, BP czy innym Shellu się z tym nie spotkałem. Tutaj jest. Więc znowu jestem pozytywnie zaskoczony i no jako ciekawostkę wam to daję. Jedyna wada, z racji tego, że nie jest to budynek stacji, jest trochę zimno. No bo tamten nie jest ogrzewany, ale no coś za coś. Także nie ma się co w cudzysłowie brzydzić, bo naprawdę jest czyściutko, higienicznie i chciałem powiedzieć fajnie, no ale to jest okej. <laughs> To moi drodzy, kolejna ciekawostka. Po pierwsze, garaż. Znacie na pewno takie piwo. Jest w Polsce, ale jak widzicie już po etykietach, całkiem inne smaki. Takie, których w Polsce nie ma. I kolejna rzecz, jak mają oznaczoną akcyzę, bo wczoraj to widziałem na Coca-Coli, teraz na piwie, a mianowicie, żeby mi tylko telefon nie wypadł, Kody QR na kapslach czy na nakrętkach. To jest symbol akcyzy. Także nie, najpierw myślałem, że to jakiś konkurs może albo co. Albo można zeskanować, żeby, nie wiem, skład zobaczyć czy coś w ten desen. Nie, to jest po prostu akcyza. Także, no, zapasy są i dalej w trasę. Na razie. Dobra, moi drodzy, w końcu jest jakaś normalna pogoda, co pozwala mi na to, że mogę użyć gimbala. Tak, dorobiłem się. Jestem w Nieświeżu, tak się ta miejscowość nazywa. No, jestem w centrum, na jednym z głównych placów. Kiedyś to miasto należało jeszcze do Radziwiłłów. Później tam miało swoje różne inne historie. Są tutaj jakieś katakumby, jakiś pałac, park, także będziemy to wszystko sobie po kolei zwiedzać i plan jest taki, żeby później stąd pojechać jeszcze do twierdzy w Mirze, stamtąd do Mińska, z Mińska chyba do Grodna, no i gdzieś tam później przez Litwę pewnie będziemy próbować dostać się do Warszawy. Ciekawostka, w tym parku, ten park jest w ogóle, ten o którym wspomniałem, jest podzielony na 5 różnych takich, nazwijmy to, stref i jest tu też strefa japońska. I teraz zobaczcie, jeżeli spojrzycie sobie o tu, na drogowskazy, tak, w różnych językach, w tym również właśnie jest japoński, jest chiński. Także co, no zaczynamy przygodę z Nieświeżem. Na razie. Powiem Wam wprost, że podróżowanie samemu ma bardzo dużo plusów, bo na przykład nikt Wam nie mówi, gdzie iść, jak iść, kiedy iść, o której wstać, o której pójść spać i tak dalej. A podróżowanie we dwie osoby, które są zgrane, ma jeszcze więcej plusów, no bo zawsze macie kogoś, kto połowę roboty może zrobić za was. Czyli na przykład sprawdzić trasę, albo nie wiem, poprowadzić samochód, albo cokolwiek innego, albo nie daj Bóg coś się stanie. Ale jak jest się w pięcioro i każdy chce iść gdzie indziej, to jest przejebane. Zapamiętajcie sobie moje słowa. Jeden chce pić, drugi chce spać, trzeci iść do kibla, czwarty chce jechać, piąty nie chce czegoś zwiedzać. No. Także nie zwiedzamy, idziemy jeść. Zwiedzanie będzie później. Na razie.
3, 2, 1.
No więc dlatego imponujące. W angielskim masz dwa, Duke, nie? I Prince.
Tak.
A u nas jest tylko jeden.
To, moi drodzy, idę do kościoła, w którym podobno są trumny Radziwiłłów. Zobaczymy tylko, czy jest otwarty, bo tego nie wiemy, także chwila, moment i będzie było wiadomo. Jest klamka i otwarty. Dobra. Przełączam kamerę.
W dużym skrócie, za 5 rubli dostaliśmy przewodniczkę w języku rosyjskim. Beznadziejnie to wygląda, masakra, w sensie nie warto tu wchodzić, tak jak widzieliście. No, nie chodzi o to, że 5 rubli to jest dużo, tak, bo tam, nie wiem, 8-7 złotych. Natomiast no ja myślałem, że to będą jakieś takie sensowniejsze katakumby, a tutaj widzieliście jedno takie pomieszczenie, parę trumien leży i tyle. Chyba że jeszcze za tymi drzwiami coś jest, ale to jest zamknięte na kłódkę i wątpię, żeby tutaj coś było. Więc największą atrakcją jest chyba ta przewodniczka, która faktycznie jest taka charyzmatyczna, z rozmazaną szminką. Natomiast nie ma sensu. Zajęło nam to jakieś 2,5 minuty i wychodzę stąd. Także w Nieświeżu kościół tak, katakumby nie. Nie, mówię poważnie. Nie ma co. Nie ma co. No i tyle. Pokażę wam ten kościół z drugiej strony jeszcze. Z tej strony jak to wygląda. Z organami. I tyle. Mówiąc wprost, spadamy stąd. Nie warto. Nie idźcie tu, nie idźcie tą drogą. To moi drodzy, wchodzimy na zespół zamkowy w Nieświeżu. Tak. Muszę, tak, no cały czas uczę się gimbala, wybaczcie mi. Za chwilę przełączę kamerę, jak już tam wejdę. Jak będzie warte coś pokazania, to wam pokażę. Muszę się też przyzwyczaić, że to nie jest selfie stick, czyli muszę rękę trzymać wyżej. Nie ma nic po polsku? Nie ma. No to wchodzimy. Dobra, to tak to wygląda w środku. Natomiast to, na co muszę wam zwrócić uwagę, dlaczego nie pokażę wam tego w środku. Dlatego, że tak, tutaj jest muzeum. Jeżeli wejdziemy do muzeum, to nie wejdziemy do Miru, czyli do drugiej twierdzy, którą chcemy zwiedzić, która wydaje się być dużo ciekawsza, więc no, trzeba będzie to sobie odpuścić. Tutaj co? No tutaj studnia, tak? Kołowrotek. W tej chwili Zamknięta klapa, którą można otworzyć, nabierać wodę. Tutaj zawieszane wiadra. Widać, ludzie tutaj jakieś drobne wrzucają. A polskiej waluty nie widzę. No i co? No i w zasadzie tyle. Czyli na ten moment nic specjalnego, nic szczególnego. No ale jest to jakieś tam, powiedzmy sobie, kolejne odwiedzone miejsce na liście podróży. Powiem wam wprost, no ten wypad chyba na prawą, właśnie, gimbal jest zrobiony na prawą rękę, kurde. Cały czas się lekceważy na świecie leworęcznych. Długopisy dla praworęcznych, nożyczki dla praworęcznych, gimbale dla praworęcznych. A leworęcznych wszyscy mają w dupie. Leworęczni, łączmy się. Znaczy ja jestem oburęczny, ale... No, do czego zmierzam? Bo sorry, taki dygresja była. Że chcemy jeszcze zobaczyć ten Mir, a to znaczy, że tego miejsca tutaj specjalnie nie zwiedzimy, natomiast już i tak było w Nieświeżu, gdzie właśnie chcieliśmy zobaczyć te nic tak naprawdę, chciałem powiedzieć nic nieznaczące, ale to by było złe słowo, nieszczególne groby Radziwiłłów, trumny. Także no, sytuacja wygląda tak, jak wygląda. Za chwilę stąd wychodzimy, jedziemy do Miru, z Miru do Mińska, a co będzie dalej, no to życie zweryfikuje. I tu jest Order Orła Białego. Może uda mi się zrobić zdjęcie tego za chwilę, zobaczymy, momento. No, to zdjęcie zrobione, gdzieś tam pewnie na koniec filmu je wrzucę, jeżeli się nie pogubię w obróbce materiału. I spadamy do Miru. Także tak, kochani, na ten moment lecimy. Na razie, cześć.